Gdzie ja jestem?
Jest pan zatrzymany za zabicie dwóch ludzi.
E, co? Ale to nie ja. To nie ja.
Wcale, to pan przecież. Widzieliśmy. Więc pan pójdzie z nami.
A nie, to nie ja. E, e,
Tutaj będziesz siedzieć pan, jak co.
e, czemu?
Bo niestety tak będzie.
Nie, proszę. Zostawcie mnie w spokoju.
Niestety za zabicie dwóch osób nie, nie pozwolimy. Nara, pan.
Nie, i co to trzeba zrobić? Trzeba będzie poszukać wyjścia. Ale nie da się wyjść. Jestem w zamknięciu, tam są jakieś piłki. Bo ja tam pójdę. Ech. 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 O kurde, co tam jest? Ech, co to za głosy? Ech. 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 Trzeba stąd wyjść. Musimy tu jakoś uciec z tego miejsca. Żadnego jakiegoś. Ech. Może tu? To. A może to z jakiegoś bedrocka czy co? Kurde, jak stąd wyjść? Hmm.